Cześć moi drodzy, będzie to kompletnie nieprofesjonalna recenzja folii do przyklejenia na różne części lusterek, na lusterka w samochodzie lub jakieś inne dziwne rzeczy, aby przeciwdziałać właśnie zaparowaniu oraz przeciwdziałać kroplom deszczu, żeby podczas deszczu, podczas mżawy, podczas, nie wiem, wyprzedzania tira, który niesie mgłę, żeby nam lusterka nie zaparowywały, nie żeby było cokolwiek widać. Nie wiem, pojawiło mi się to na AliExpress, kupiłem sobie to jakiś czas temu, leżało to dość długo i postanowiłem to dzisiaj sprawdzić, tym bardziej, że jest odpowiednia pogoda do tego celu. Tak to wygląda, aczkolwiek pełno jest różnych podobnych. Co w środku? Z drugiej strony o. Z drugiej strony jest instrukcja obsługi po kolei. Przyklejamy, odklejamy, czyścimy lusterka, odklejamy drugą warstwę, wywalamy bąble i mamy wszystko gotowe. Także roboty jest powiedzmy 5 minut z tym. Dostajemy taką szpachelkę do wygniatania bąbli spod folii, aczkolwiek ona jest taka sobie średnio dobra. Ja używałem takiej bardziej profesjonalnej wygniatarki gumopodobnej 3M. No i sama folia. Ja kupiłem taki rozmiar, bo tu są różne, są okrągłe, są prostokątne. Ja kupiłem taką największą, jaka była, żeby się zmieściła do naszego lusterka z Grande Punto. Zostaje mniej więcej tyle, z każdej strony po pół centymetra, także jest akurat na wymiar. No i co? No jest to tak ta sama procedura, co przyklejanie jakiegoś ekranu ochronnego na telefon. Czyścimy szkło, robimy to gdzieś, nie wiem, ja zdjąłem te lusterka, żeby nie robić to w garażu, bo zapewne co z tego, że wyczyszczę, jak będę miał na tym szkle 50 różnych pyłków i innego badziewia, więc wziąłem to, wyciągłem te lustra, wyczyściłem w domu. Wiadomo, lepsze jest oświetlenie, lepiej się to robi. Przykleiłem, wziąłem skalpel, obkroiłem to dookoła, jeszcze wygładziłem i w zasadzie bez problemu to siadło. Jedyne co tu widzę, to lepiej tego nie czyścić za dużo razy, bo po prostu pojawiają się takie mikroryski. No w końcu jest to folia, no pewnie nie jest to jakaś zajebiście super jakościowa folia, nie jest twardą folią, więc już tu na tym lustrze od kierowcy mam tą folię przyklejoną i są takie małe ryski się już pojawiły, no ponieważ no, <laughs> kręcę ten film od końca. <laughs> Musiałem parę razy to przetrzeć papierem toaletowym, wyczyścić od wody, więc już widzę, że mi się trochę to tam porysowało. No ale powiedzmy, jakby nie jest to żaden problem, ponieważ nie wiem, za rok mogę tą folię ściągnąć, jeśli będzie jakaś brudna, porysowana, coś się z nią stanie i nałożyć sobie nową, bo no nie jest to problem ani w nałożeniu, ani kupno też tego nie było jakieś strasznie kosztowne. A teraz zobaczmy, jak wypadło to na teście deszczu, bo akurat pada mi deszcz. No i zobaczcie, pogoda odpowiednia do testowania tej folii. Nawet czarne koty nie chcą wychodzić na pole, tak, Krecio? Krecio? Ci, grubasie. No tak, no tak, do dupy jest. Jest do dupy. Także zobaczmy, jak się sprawdza chińska folia na deszczu. Najpierw lusterko zwykłe szklane. O, elegancko. A teraz lusterko z folią. I co się stanie? Na pewno warto wydać parę dolców i sobie przykleić coś takiego. Widać o wiele, o wiele lepiej. Teraz jeszcze po dłuższej chwili leję jak nie wiem. No chyba różnica jest zauważalna. I kolejna, jeszcze dłuższa chwila. Zarąbiście to wygląda.
Wziąłem teraz szkła z deszczu bezpośrednio. No, chyba nie ma czego porównywać. Tutaj sobie woda ładnie ścieka. Weźmy to, otrzepmy na chama. Tutaj krople wciąż są, a tu jest, no jest ładny, jest tu woda, bo sobie tutaj ładnie ścieka na samym dole.
A tu się krople cały czas trzymają. <clears throat> Także jak dla mnie w ogóle nie ma porównania między tymi dwoma szkłami. No i tyle w tej materii.